Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odpowiedział: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus, ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał Pana Boga swego na próbę. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu będziesz służył. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, nie muszę się już przedstawiać, ponieważ mój kolega rodak przedstawił mnie tak, że już nic więcej dodać pewno nie trzeba. Mogę tylko dodać tak, że jestem misjonarzem w Czechach w znaczeniu tego, który posługuje w tym kraju jako kapłan wśród tych ludzi, ale misjonarzem w znaczeniu głosiciela Słowa Bożego jest w stosunku do mnie niedoścignionym mistrzem ksiądz Leszek, więc wybaczcie, że takim nie będę. Przychodzi mi na myśl słowa świętego Pawła, że przychodząc do was nie chcę w jakiś sposób błyszczeć słowem, ale chcę tak mówić, jak czuję jako człowiek, jako saletyn, jako zakonnik i kapłan, dzieląc się tym, co sam czuję, czym staram się żyć.
Dobrze. Też chciałbym, papież Franciszek mówi, że homilia nie powinna być dłuższa niż 8 minut, więc ja sobie wziąłem zegarek, ale będzie może trochę dłużej ze względu na to, że są to rekolekcje. Pierwsza niedziela Adwentu, a w środę pierwsza niedziela Wielkiego Postu, a w środę Środa Popielcowa i obrzędem posypania głów popiołem rozpoczęliśmy ten liturgiczny okres, który daje nam Kościół, aby wchodzić i przeżywać misterium Paschy, misterium męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Nie wiem, czy sobie, mam nadzieję, że byliście wszyscy w Środę Popielcową i przyjęliście ten pokutny gest posypania popiołem. Ale nie wiem, czy sobie uświadamiacie, jaki to ma charakter, że jest to tak zwane sakramentalium, że na początku ten popiół został przez kapłana pobłogosławiony, poświęcony, jak się mówi, poświęcenie popiołu, tak jak woda, którą się święci, tak jak święci się różańce, obrazy, tak jak święci się domy, mieszkania. To jest w jakiś sposób oddane Panu Bogu i ma to charakter takiego uświęcenia. Dlatego ten popiół jest nie tylko znakiem, można by sobie było wziąć popiół jakikolwiek, ale właśnie ten poświęcony popiół ma wielkie znaczenie, tak jak się żegnamy wodą święconą, a nie zwykłą wodą, wierzymy, że ta woda nas chroni, że w tej wodzie jest jakaś moc, Boża moc. To przyjęcie tego popiołu jest takim właśnie przyjęciem, zgodzeniem się, żeby nasz Pan Bóg prowadził, żeby Jezus Chrystus, Duch Święty, żeby nas prowadził tą drogą 40 dni pokuty, postu, abyśmy mogli te największe święta w roku kościelnym, Wielkanoc, to Triduum przeżyć jak najbardziej owocnie w kolejnym roku, który daje nam Pan. Dzisiejsze czytania są bardzo charakterystyczne i pomagają nam wejść w tę atmosferę. Jaki jest nasz problem? Ano, problem jest taki jak pierwszych rodziców, że jest napisane po grzechu pierworodnym, kiedy stracili, zniszczyli w sobie to życie Boże, stracili, jak przypominam z katechizmu, dar nieśmiertelności, który dał nam Bóg na początku w Adamie i Ewie. Byliśmy nieśmiertelni, stworzeni do nieśmiertelności. Bóg nie stwarza niczego byle jak, nie stwarza niczego czasowo, ale jeżeli umieramy, to umieramy na własne życzenie. Umieramy właśnie jako konsekwencja tego pierwszego grzechu. I jest powiedziane, że Adam i Ewa po popełnieniu grzechu, po oddzieleniu się od Boga, zobaczyli, że są nadzy. I zobaczyli, że bez Boga umierają. I problem nas, każdego z nas w życiu polega na tym, że my grzech to jest zaprzeczenie tego, że jestem nagi. Człowiek, który grzeszy, wszyscy jesteśmy grzesznikami, zaprzeczamy, mówimy, nie, ja nie jestem nagi. Ja potrafię żyć bez Boga. Bóg mi nie jest potrzebny do tego, żebym żył, żebym miał to życie sam z siebie. I dlatego potrzebujemy nieustannego nawracania, dlatego potrzebujemy nieustannego przypominania, niestety, że właśnie jesteśmy nadzy i że tym, który nam daje życie, jest tylko Pan Bóg. To teoretycznie jakoś wiemy, nie? Z katechizmu my w Polsce, kiedy jesteśmy jakoś wychowywani, przynajmniej część starsi, w tej atmosferze chrześcijańskiej, katolickiej, nie? To wiemy, ale żeby to przełożyć na konkretne życie, to potrzebujemy tego nieustannego przypominania. I dlatego właśnie rekolekcje, dlatego ta możliwość tego słowa. Kiedy myślałem, jak poprowadzić te rekolekcje, jaki temat przyjąć, to sobie pomyślałem, że właśnie to przypomnienie katechizmu, to przypomnienie podstawowych prawd, po to, żeby zachęcić, żeby pokazać, żeby też i dodać sobie odwagi, że idziemy tą pewną drogą od Jezusa Chrystusa, przekazywaną nieomylnie, przekazywaną pewnie przez Kościół na mocy słów Chrystusa. Nie? Jesteś Piotr, opoka, na tej opoce zbuduję Kościół i piekło go nie przemoże. Tobie dam klucze królestwa i że cokolwiek zwiążecie i tak dalej. Żeby mieć tę taką pewność, że pomimo tych burz naokoło, tego wszystkiego, co się dzieje, żeby wiedzieć, że ta łódź Piotrowa nie zatonie i właśnie, że my w tej łodzi jesteśmy i chcemy być. I dlatego dzisiaj krótko właśnie o tym, kim jesteśmy. Jesteśmy posłani, wybrani, posłani, najpierw stworzeni przez Boga, I w Jezusie Chrystusie odkupieni, a przez Ducha Świętego prowadzeni do tego ostatecznego powołania, do tego ostatecznego przeznaczenia, którym jest Królestwo Boże. Dlatego dzisiaj parę słów o Kościele, a potem właśnie o tych podstawowej rzeczy, jaką jest wiara, nadzieja i miłość w kontekście Trójcy Świętej. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. <clears throat> Kościół. Już od samego początku, myślę, my w języku polskim mamy trudność zrozumienia, czym jest Kościół. Dlatego, że w języku polskim na słowo Kościół mamy tylko jedno słowo, które znaczy i budynek, Kościół, i Kościół, i trzeba zawsze dodać wtedy w Polsce Kościół jako lud Boży, Kościół jako wspólnota. Bo samo słowo Kościół, pytamy, o jaki Kościół chodzi. W języku czeskim nie ma problemu, dlatego że na Kościół jest słowo kostel, a na Kościół jako wspólnota jest słowo cirkew. Więc jak ktoś mówi o Kościele, to każdy rozumie, że mówi o budynku, a jak ktoś mówi o Kościele jako ludzie Bożym i mówi cirkew, to już od razu wiadomo. I żeby było właśnie to, że we wszystkich praktycznie, w większości, a nie znam wszystkich języków, ale w tych językach, które wiemy po grecku, po hebrajsku, potem po tam angielsku, francusku i tak dalej, i po łacinie jest eklezja, nie? Church, Kahal, Jahwe, to wszystko jest w rodzaju żeńskim i to jest ta Kościół. Nie? Więc jeżeli Kościół jest ta Kościół, to od razu nam jest lepiej zrozumieć, jeżeli mówimy, że Kościół jest oblubienicą Chrystusa. Jak w Polsce mówi, że oblubienicą Chrystusa, to jak Kościół, rodzaj męski, może być oblubienicą Chrystusa? To nam od razu ten obraz jakoś zaciemnia. A właśnie jak Kościół jest rodzaju żeńskiego, to od razu widać, jak to wszystko ma sens. Jak w Kościele jesteśmy, jak Kościół jest matką, nie? Kościół jest rodzaju żeńskiego, jest oblubienicą Chrystusa, który tak jak w pierwszym czytaniu był, Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę. Isz i Isza po hebrajsku, nie? To znaczy, że nie stworzył inaczej. Nie będę wchodził w... Bóg stworzył człowieka dwa rodzaje, jako mężczyznę i kobietę. To jest objawione przez Boga i na to nie ma żadnej innej odpowiedzi. Nie? Tak wierzymy, tak jest objawione i tak jest nawet z punktu widzenia genetycznego i tak dalej, i tak dalej. A więc Jezus Chrystus, Słowo Boże, wcielił się jako mężczyzna. Jako mężczyzna, nie jako kobieta. Jest Zbawicielem, jest mężczyzną, który oddał za nas swoje życie i nas w tym odkupił, a założył, nie? Chciał, żeby powstała oblubienica, za którą oddał życie, czyli my wszyscy, czyli właśnie Kościół, oblubienica, gdzie jesteśmy wszyscy członkami, ci, którzy idą za Chrystusem, ci, którzy są, uwierzyli, poszli za Nim, to tworzą ten podstawowy, tę wspólnotę, to już po polsku przynajmniej jest ta wspólnota, nie? Tworzą wspólnotę ludzi, którzy uwierzyli, poszli za Jezusem i są posłani, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię całemu stworzeniu. I teraz porównanie jakby, że wspólnota jako rodzina, nie? Jako matka. Matka jest tylko jedna, prawda? Nie może nas urodzić dwie kobiety. Może nas urodzić tylko jedna, która nas rodzi. I to jest już nasza matka na wieki, na całe życie. Mamy jedną matkę. I ta matka później razem z ojcem tworzy rodzinę, nie? W której my jesteśmy, mamy jedną rodzinę, nie? Naszą rodzinę. I w tej rodzinie jesteśmy, żyjemy, wzrastamy. Dzięki tej rodzinie czerpiemy soki życiowe, które nam pozwalają się rozwijać, żyć i tak dalej. No i właśnie, nie można temu zaprzeczyć, nie? I w tej rodzinie, jak w naszej, jak w każdej rodzinie jest różnie, prawda? Nie ma sensu porównywać. Moja matka, nie porównuję jej do innej matki, nie? Tylko mówię, to jest moja matka, dla mnie. Nie ma sensu porównywać. W tej rodzinie wzrasta. I jeżeli ja jestem w rodzinie Kościoła, w rodzinie wspólnoty, to jest moja wspólnota. I jest takie polskie, dobre, choć mocne przysłowie, nie? Zły to ptak, który własne gniazdo kala. Nie? Zły to syn, który wyrodny, który matki się wyrzeka, który matkę przeklina i tak dalej. To jest jeden z najgorszych jakby grzechów, najbardziej takich paskudnych zachowań kogoś, kto nie szanuje, nie dziękuje własnej matce za to, że go wychowała, że go urodziła, bez względu na te inne sytuacje, jak są. I mówię to w tym kontekście, żebyśmy dzisiaj dziękowali Bogu za to, że jestem w Kościele, że to jest dar, że to mi się nie należy.
Na świecie jest ponad 7 miliardów, czy nie wiem, już prawie 8 ludzi, a katolików, chrześcijan jest ponad miliard. Czyli to, że jestem w kościele katolickim, to jest dar, łaska, 1 na 7, nie? Mogłem się urodzić gdzieś tam, nie wiadomo gdzie i nigdy nie być ochrzczony, nigdy nie, w pewnym sensie nawet nie słyszeć o Chrystusie. A to mi jest dane za darmo i teraz, czy sobie to cenię, czy wiem, jak wielkim to jest darem i wyzwaniem i zaproszeniem do tego, że ja mogę w imieniu Chrystusa iść, żyć, że mam to życie i mogę się tym życiem dzielić i jestem zaproszony do nieustannego nawracania, do nieustannego zgłębiania tej tajemnicy Kościoła. Kościół jest tajemnicą, bo jest założony przez Boga, człowieka, Jezusa Chrystusa. Ma gwarancję i jest posłany, jest Duch Święty posłany do Kościoła. Czyli mamy wszelkie zapewnienia, że to jest, że to jest ta łódź, która nie zatonie, że to jest to środowisko, z którego żyje. I teraz jeżeli ktoś tym gardzi, nie? Jeżeli ktoś jakby mówi, że występuje z Kościoła, że się Kościołem gorszy, nie? To znaczy, że nic z tego nie zrozumiał, nie? Bo zaprzecza temu, że to jest jego rodzina, nie? Ja nie mam wpływu na to, jakich mam braci, siostry, jakich mam nawet rodziców, nie? Ale to są moi rodzice. Może być różnie w tej rodzinie, ale tylko dzięki tej rodzinie wierzę, tylko dzięki tej rodzinie żyję. To jest jak można by znowu takiego użyć porównania, że jak dziecko w łonie matki, nie? Dziecko żyje w łonie matki, bo tam ma wszystko, a poza łonem matki, nie? Przed urodzeniem dziecko umiera. Więc jakby poza Kościołem nie ma życia, umierasz, bo tam nie ma Boga, bo nie dostajesz tych życiodajnych soków. I dlatego jakby dzisiaj na początek to jest ta wielka wdzięczność najpierw i uświadomienie sobie, jaki wielki dar i skarb mam, a dopiero potem, co ja mam z tym skarbem zrobić, jakby jak go nie stracić, jak go nie zniszczyć i jak się nim dzielić z innymi na mocy słów, nie? Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię, dajcie świadectwo temu, że jedynym Zbawicielem, jedynym Panem jest Jezus Chrystus, jedyny Zbawiciel. I nie ma innego, który oddał za mnie swoje życie i który czeka na mnie, który mi obiecał zbawienie wieczne i jest wierny. Obyśmy tak właśnie przeżyli ten czas Wielkiego Postu, aby potem w dzień zmartwychwstania, w kolejnym roku, który daje nam Pan, żyć i móc powiedzieć to Alleluja, Jezus żyje, jest Panem, Panem mojego serca, mojego życia. Amen.
A teraz wyznajmy z wiarą, z chlubą, właśnie jako dzieci Kościoła.